Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Dzisiaj jesteśmy w wyjątkowym miejscu, bardzo nietypowym jak na odcinek, a oznacza to jedno, challenge dwadzieścia cztery godziny i tym razem spędzimy te dwadzieścia cztery godziny w salonie kosmetycznym. Zaraz pokażę Wam całą miejscówkę, ale jak widzicie tutaj stanowisko do robienia paznokci, za mną jeszcze jedno i jeszcze jedno i zaraz przejdziemy jeszcze do kolejnego, ale do robienia stóp. Salon, w którym jesteśmy, nazywa się Postaw na Make-up, no ale dzisiaj zmieni się na salon Darlivki i muszę Wam powiedzieć, że ja doskonale znam to miejsce, bo zawsze tutaj przychodzę na paznokcie i mam dzisiaj taki jeden pomysł i jest z nami Juleczka, która zawsze robi mi paznokcie. Może nie będziemy jej pokazywać, ale mam pomysł właśnie i ona pomoże mi go zrealizować, ale najpierw może zaczniemy od pierwszego zabiegu, który dzisiaj dla Was przygotujemy. Dostałam, słuchajcie, fartuch, więc ja się dzisiaj wcielam normalnie w rolę prawdziwej kosmetyczki, a Oliwka będzie po prostu moją klientką, albo może Dawid się zgodzi na coś, na jakiś zabieg, co?
Nie.
Zgodzisz się? No dobra, to wiem, co dziewczyny mają w ofercie, no ale ja nie mam takich umiejętności i wiedzy, więc e, ja wymyślę jakby swoje zabiegi, a wy piszcie w komentarzach, na który byście do mnie przyszli, jeżeli miałabym swój salon kosmetyczny. E, więc dobra. Więc słuchajcie, ja sobie zapisałam no na razie cztery usługi, ale ja dopiero się rozkręcam, więc malowanie paznokci, pielęgnacja stóp i paznokci, makijaż halloweenowy, no albo jakiś tam inny okazyjny, no i masaż dłoni. Myślę, że jak na taki, wiecie, pierwsze, pierwszy jakby cennik, czy pierwszy, nie wiem jak to się nazywa, to jest całkiem spoko. Dziewczyny używają tutaj swoich kosmetyków, ale jeżeli tutaj ma być salon Darlivki, no to ja wzięłam też coś swojego, słuchajcie, i będziemy robić unboxing, bo ten salon nie będzie tylko jakby przeznaczony dla dorosłych, ale również dla mniejszych klientek i mam tutaj właśnie coś specjalnego, specjalnie dla nich. Poznajcie Yumi Kids. Może znacie jakby wersję kosmetyków dla osób starszych, takich jak na przykład ja. Ja również ich używam, ale tutaj mam linię specjalnie dla dzieci i pierwsza rzecz to jest mydełko do rąk. I słuchajcie w ogóle jakie tutaj są przesłodziutkie obrazeczki, zobaczcie, tutaj i jeszcze z tyłu. To odstawiam pierwszą rzecz i słuchajcie, mam tutaj delikatny aloesowy szampon bez łez dla dzieci od trzeciego roku życia i on mi się może dzisiaj nie przyda, ale fajnie wiedzieć w ogóle, że coś takiego jest, bo sama wiem z doświadczenia, że jeżeli właśnie dobieramy szampony dla dzieci, to bardzo ważne jest, żeby nic nie szczypało w oczy. Mam kolejne mydełko do rąk i teraz właśnie tak się zastanawiam, czym one się różnią i już doczytałam. Tutaj mamy ekstrakt z pomarańczy, a tutaj z banana, więc zaraz sobie też to No i ogólnie powiem Wam, że te kosmetyki są bezpieczne, hipoalergiczne, więc jak najbardziej są spoko dla dzieci. Kolejne kosmetyki w moim salonie to żele pod prysznic i je idealnie będzie użyć na przykład do tego zabiegu pielęgnacji stópek, który niedługo wykonam u Oliwki. No i słuchajcie, znowu banan i pomarańcza. Zobaczcie tylko te słodziutkie grafiki, one są naprawdę mega, mega fajne. Kosmetyki Yumi Kids mają dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego, są w stu procentach wegańskie i w stu procentach hipoalergiczne. Kolejnym produktem w moim salonie będzie pianka aloesowa hipoalergiczna do mycia ciała i włosów dla dzieci i zobaczcie tylko to. Dlatego samego warto to kupić po prostu, ale oczywiście no żartuję, bo pianka na pewno też jest super, zaraz sobie ją przetestujemy. Zobaczcie. Ostatni produkt chyba skłoni mnie do tego, żeby dodać tutaj jakąś usługę fryzjerską, bo jest to odżywka ułatwiająca rozczesywanie włosów. Ja zaraz zaproszę moją klientkę Oliwkę do pierwszego zabiegu, czyli pielęgnacji stóp i paznokci i użyję do tego właśnie tej pianki i żelów pod prysznic, żeby małe syrki się dobrze wymoczyły. Higiena pracy być musi, więc dostałam tutaj różowe rękawiczki i zaraz zaczniemy sobie przygotowywać stanowisko pracy przed moją pierwszą klientką. To ja teraz zaproszę panią Oliwię na muszelkowy fotel. Proszę zdjąć buty, skarpetki i zaczynamy zabieg pielęgnacji. Teraz wykonamy masaż stóp z użyciem pianki, więc proszę o stopę pani Oliwio. Aj, ale to pięknie pachnie. Sprawdzimy sobie jeszcze ten żel pod prysznic pomarańczowy, bo jestem mega ciekawa, jak on pachnie, bo tamte były naprawdę super. No i ten też jest super. Dawaj syry. No takiego masażu to w żadnym salonie ci nikt nie zrobi, Oliwia. Dla zadowolonych klientek po zabiegach mam specjalne paczuszki z cukierkami, również od Yumi. Czy jest pani zadowolona z mojego zabiegu? Tak. No bo jakby pani powiedziała, że nie, to bym cukierków nie dała. A tak to proszę. Zaczniemy teraz zabieg masażu dłoni i użyję do tego mydełka do rąk. Zaraz zaproszę tutaj moją klientkę, to będzie takie przygotowanie, a potem zaproszę ją na stanowisko. Kosmetyki Yumi Kids znajdziecie w drogeriach Hebe. I teraz zaproszę panią do stanowiska. Mamy już klientkę na miejscu, więc zaczniemy masażem dłoni, a potem zrobimy sobie pielęgnację, posmarujemy paznokcie odżywką, więc wszystko będzie idealnie. Po masażu przygotujemy sobie teraz ładnie paznokcie do malowania odżywką, wyrównamy kształt, wypolerujemy, żeby wiecie, wszystko było po prostu tak jak trzeba. W moim salonie nie ma żadnej fuszery.
Oliwka w salonie kosmetycznym. Darlivki.
Słuchajcie, no wyszło tak, że ja mam aktualnie przerwę na kawę po takim całym dniu pełnej pracy w ogóle z klientkami, w ogóle niektóre były zadowolone, niektóre nie. Musiałam po prostu stawać na głowie, żeby wyszło wszystko dobrze. To teraz po prostu moja kochana pracownica Julka, która jest też właścicielką tego salonu, ale ja ją zatrudniam w salonie Darlivki, przejmuje Oliwkę i zrobi jej tam wszystko pięknie, ładnie z tymi paznokciami. A ja piję kawkę. Słuchajcie, no po prostu moja pracownica Julka jest najlepsza na świecie, ale teraz, że ja już wypiłam swoją kawę, to ja tutaj przygotuję Oliwce dalej te paznokcie, no bo w końcu to, to jest odcinek, wiecie, że ja miałam być dwadzieścia cztery godziny w tym salonie kosmetycznym, więc ja kawy pić nie mogę, bo to by nie było dobre wcale. Ja nie wiem, Julka, ty musisz potem mnie sprawdzić, bo, bo tu pracownik ma lepsze umiejętności zdecydowanie ode mnie w tym momencie, ale mam nadzieję, że pójdzie mi w miarę dobrze. Oliwia, jest dobrze?
Nie.
Teraz słuchajcie, oczyścimy paznokcie z nadmiaru pyłku, który został po polerowaniu. Teraz słuchajcie, będziemy malować paznokcie odżywką i, i cały taki pakiet to ja myślę, że jest naprawdę bardzo super. Ja nie wiem, czy ja to dobrze pomaluję, ale mam nadzieję, że tak.
Na skórkę mi zjechałaś.
Ojej, to jest mój pierwszy dzień w robocie, Oliwia.
Brałaś gówno.
Wzięłaś już nauki?
Zamocz, naciśnij i puść.
Naciśnij i pociągniesz.
To nie dolatuje. Na koniec mojego zabiegu tutaj użyjemy takiej specjalnej oliwki na skórki. Wmasujemy to, żeby skórki były mięciutkie, słuchajcie, i, i możecie przychodzić śmiało na, na pielęgnację paznokci. Ja tutaj się jeszcze podszkolę i, i będzie git. Teraz słuchajcie, ja wam powiem, jak to wygląda, jak na przykład Juleczka mi skończy paznokcie i już jest tutaj wszystko wybalsamowane i tak dalej. Lampy są zsuwane. I Juleczka zawsze mnie ustawia, tylko z Oliwką to będzie ciężej, bo trzeba zrobić na Instagrama, na fanpage'a strony piękne zdjęcie z paznokciami, żeby, wiecie, klientki się dowiedziały, tylko Oliwia jak, jak so, tak musisz, tak, zobacz, ja ci pokażę pozę, o, tak, tak zrób, nie tak, a, to nie rób tak, tylko tak, ładnie, musisz tak delikatnie jak łabądek jakiś.
Ja umiem tak. Ja umiem tak. A nie tak robię. No to tak robię.
To słuchajcie, tak jak w salonie postaw na make-up zdjęcia robi się jakoś tak, czy tak, to wychodzi na to, że w moim salonie zdjęcia będą o tak. Dobra, słuchajcie, tutaj jeszcze podczas nagrywania wyszedł zupełnie inny pomysł. Zrobimy challenge. Profesjonalistka kontra, jak to powiedzieć, zieloniak <laughs> albo coś takiego. Będziemy robić ten challenge. Nie wiem, czy ja w ogóle mówiłam, że będziemy robić pushinowe paznokcie. I ja tutaj mam wzór, słuchajcie, i spróbujemy zrobić coś takiego. Ja będę miała swoją szansę, Juleczka tutaj będzie mi podpowiadała, co i jak po kolei mam robić. Jest tutaj już wszystko mniej więcej przygotowane. Mamy takie fajne formy paznokciowe, no i Oliwka na końcu wybierze lepszego pusheena, ale ja wiem, że ona i tak wybierze twojego i sama pewnie też go wybiorę. No i wy też, widzowie, piszcie w komentarzach, który Pusheen będzie lepszy. I ja w ogóle, nie, bo teraz zobacz, bo ja przyjadę na Halloween na paznokcie teraz, a następne będą pusheenowe.
No.
<laughs> Zrobimy pusheenowe paznokcie, więc dobra, zaczynamy. Juleczka będzie tłumaczyła wszystko po kolei, jak i co trzeba zrobić. I jeszcze powiem wam ciekawostkę, że mój ulubiony kolor, oczywiście fioletowy, tutaj nazywa się, wiecie jak? Nie zgadniecie. Influencer. Więc słuchajcie, jak ja mam to, jak ja mam to trzymać, tak? Jak, jak ten?
No dobrze, no i malujemy.
Robimy sobie najpierw tło pod Pusheena, fioletowe oczywiście. I jak to będzie? Jedna warstwa, dwie warstwy, jak to ma wyglądać?
No jak chcesz, możemy zrobić jedną albo dwie.
Dobra, poczekaj. A to trzeba tak ładnie, żeby na skórkę nie wyjechać.
<laughs> No.
Żeby nie było lipy. Ej. To teraz moją jakby podstawę wkładamy do lampy. Utwardzamy. Tu trzeba... O! Dobra, i Juleczka teraz maluje swojego paza. Wiesz, jak się czuję teraz? Jakbyśmy piekły pianki na ognisku. <laughs> A ja wam powiem tylko tyle, że mi się ręka tak mega trzęsie, że to jest masakra. I ja wiem, że ten mój pusheen to będzie jakiś masakryczny. Ale Juleczka chociaż pięknego na pewno zrobi.
Zobaczymy.
Ej, to jest niewykonalne u mnie. Mi się, zobaczcie tylko, jak mi się ręce trzęsą.
Dasz radę. Dasz radę, nie będzie źle. Wrzucam do lampy.
Ej, a to, ale ty masz całego już?
Nie, jeszcze nie, tylko kontur.
Ale w sensie, ale to tak masz jak ja, że ja wypełniłam już go?
No.
Dobra, to ja też coś mam. Mam nadzieję, że będzie to podobne do Pusheena w miarę. Nie wiem, jak u Julki było. Podejrzeć daj. Ej, ty masz mniejszego chyba? Nie wiem.
No, ja mam mniejszego.
Ja takiego...
<laughs>
No dobra, zobaczymy, co to będzie. To teraz mój pusheen ląduje do lampy i teraz musimy zrobić kontur czarnym, tak? I te wszystkie oczy jakby, tą mordkę i wąsy.
Tak, tak.
Jezus Maria, jak ja się stresuję.
Wąsy, no.
Ej, a ja, mój pusheen ma dopiero obrys, ja jestem tak mega w tyle. Zobaczcie, mój pusheen na razie wygląda tak. I tym pędzlem też zrobię te, te kropki oczowe.
Nie.
Nie?
Sondę tu mamy.
Zobaczcie, ile tu jest wszystkich narzędzi potrzebnych. Jak dobrze, że mój salon jest tak dobrze wyposażony dzisiaj. No. <laughs> Boże, mój pusheen będzie miał zeza.
Rysujesz coś czy nie?
Wiesz, jak to się trzęsie, Dawid? Ty myślisz, że to jest takie proste wszystko. Mój pusheen wygląda jak taki typowy kot dachowiec, co chodzi po śmietnikach i wyżera resztki. Zobaczcie. I wrzucam go do lampy, ale no ewidentnie coś poszło nie tak.
Nie, ty masz ładnego tego murzyna, tak!
Nie! On ma nos taki starty, a u ciebie to jest tak ładnie wszystko. A ja, nie, robimy następne, bo teraz ogólnie jak y, widzimy się z Juleczką pod koniec października, no to robimy paznokcie na Halloween, ale jak zdejmiemy to na Halloween, to ja robię pusheeny, to, to jak coś, to możesz się przygotować mentalnie, <laughs> że będzie pusheen.
Nie, właśnie.
Ja teraz to robię, że nie wiem co robię, topem to robię.
Robi to powiem, żeby się nie było warstwy lepkiej, żeby był...
A żeby się nie kleiło, o, żeby właśnie.
Tak, dokładnie tak.
Ej, a na przykład takie coś to można by było odciąć i przykleić na paznokcie jako tipsa?
No nie bardzo.
Ja możemy za to tego Pusheena do domu wziąć na pamiątkę?
Tak, możesz. Ale Daria, twój pusheen jest letni, a mój już jest zimowy.
To, ej, ale ładnie to wyszło. Czas na podsumowanie challenge'u pusheenowego. Okaże się zaraz, kto zrobił lepsze paznokcie. Pushinowe oczywiście ja, czy Juleczka. Głosujcie w komentarzu. Ja nawet przypnę taki komentarz na górze, żebyście mogli głosować. No a naszym sędzią będzie Oliwka i proszę bardzo, tak się oto prezentują. Mój biedny pusheen i Juleczki bardzo ładny pusheen.
Twój nie jest taki biedny.
Oceniajcie i piszcie w komentarzach, ale no już mamy pomysł z Juleczką na pushinowe paznokcie. To teraz nasza sędzia oceni. Trzy, cztery. O, remis! Yeah.
Wiecie, co ja stwierdzam?
Jakby to połączyć, no.
Że razem to byście mieli wszystko, nie?
Bo Jul, Julka ma lepsze uszy, a ja znowu mam ten brzuch, a u Julki nie ma brzucha i u mnie jest lepszy.
U mnie jest sama głowa.
Ale oczy jakie ty masz proste, ładne, takie kropkowe, no zobaczcie. No, musimy połączyć siły. <laughs> Ja będę, ja będę brzuchy rysować, ty uszy. Teraz słuchajcie, po challenge'u, po skończonej pracy, po tych wszystkich zabiegach, ogarniamy tutaj wszystko ładnie, sprzątamy, no bo to wiadomo, że po każdej jakby wizycie, po każdym kliencie i po każdym dniu trzeba posprzątać. No i słuchajcie, będziemy sobie robić z Oliwką miejscówkę do spania, więc Juleczka, poczekaj, bo to tu.
Tak.
Oliwka tutaj miała swoje pięć minut. O, Oliwka tutaj bardzo fajne jest to właśnie tą odżywkę i popsikamy wieczorem, bo z Oliwką zawsze jest problem, ma mega długie włosy i jest ciężko rozczesywać, więc zobaczymy, czy ta odżywka sobie poradzi. No i dobra, wow, będziemy dmuchać materac. Po zakończonej pracy czas się trochę posilić, no i tutaj Oliwka wybrała e, jakieś chipsy, ja mam jakiegoś batonika i jeszcze jedną kawę. Coś mi spadło? Nie, wydawało mi się, dobra. I zaraz rozkładamy materac, poduchy i tak dalej, i tak dalej. Oliwka, myśl już jaką bajkę możemy obejrzeć albo jakiś, nie wiem, tam...
Lilo i Stitch albo Pusheen Bajki.
Nie, to już oglądam... O, Pusheeny. Tego jeszcze nie grali, żeby kosmetyczka spała w salonie kosmetycznym, ale słuchajcie, to jest dobra myśl, bo jak ma się dużo klientek na przykład, to pykacie materac i rano jesteście gotowe, wstajecie, składacie i robicie pushinowe paznokcie po prostu od samego rana. Więc ja tutaj rozkładam od razu. O matko! To słuchajcie, jeżeli nasza miejscówka do spania wciąż się pompuje, to my teraz zrobimy sobie y, szybką wieczorną pielęgnację, przebierzemy się w nasze stroje koniowe oczywiście i wypróbujemy Oliwce tą odżywkę psikaną do włosów, no i oczywiście je rozczeszemy, potem jakiś mały seans, jeszcze nie wiem co, ale no idziemy się ogarniać. Dobra, słuchajcie, łóżko już mamy, więc ja zdejmuję fartucha, mam nadzieję, że zdałam egzamin jako kosmetyczka i jak coś, to, to mnie kiedyś Juleczka zatrudni.
Oddaj fartucha.
Proszę bardzo. Ej, ja chcę takiego fartucha Darlivka, fioletowego, ale to by było dobre. Oliwka już chyba przebrana, <laughs> o matko. Bierzemy pushiny, które będą naszymi poduchami, ścielimy nasz materac o łóżko. Wiecie, o co chodzi? I robimy tą rutynę z odżywką. No Oliwce, Oliwka, musisz zdjąć ten kaptur.
No to zobaczymy, jak odżyweczka sobie poradzi z włosami Oliwki. Kiedy ścinamy w ogóle, Oliwcia?
Ja chcę dotąd.
Chcesz takie krótkie?
Tak.
I byś tak chciała? Uwaga, będę psikała. Dobra, bardzo ładnie pachnie.
Ale pachnie.
Pachnie ładnie. Ej, ale to miałaś założyć, ja zapomniałam. Gdzie jest szczotka? Jest, dobra. Czeszemy. Dobra, słuchajcie, my już sobie siedzimy. Ja jeszcze potem sobie zmyję co nieco. W ogóle zapomniałam wziąć maseczek, a miałam wziąć, ale to nic. No i teraz jeszcze sobie, słuchajcie, wymyśliłam, że bardzo dawno nie było pozdrowień, a wiem, że bardzo na to czekacie, więc z ostatniego filmiku, i tutaj akurat wypada nowy dodatek w Toca Boca, wylosujemy sobie pięć osóbek. Jakaś mucha nas atakuje.
Ja wylosuję i mówię miał.
Nie, miał mówisz? No dobra, to ja losuję, ty mów miał i ja wtedy pozdrawiam.
Albo nie, pushing.
Pusheen, dobra, no.
Pushing.
E, Lena, taki, no podłoga dwieście cztery. Pozdrawiamy z całego serduszka. Lecimy dalej.
Pushing.
Mm, Szczurek Ogórek pięć osiem dwa osiem, <laughs> pozdrawiamy. Lecimy dalej.
Pushing.
Natka piętnaście, pozdrawiamy z całego serduszka. Jeszcze dwie osoby.
Pushing.
Yy, Pusheen było na Kitona, podłoga dwanaście. Pozdrawiamy z całego serduszka. Jeszcze jedna. No.
Pushing.
No, Pusheen to będzie Agnieszka Gołuchowska jeden jeden siedem dziewięć. I ja mam wrażenie, że ja po prostu was wszystkich tutaj znam po tych nikach, albo że już wszystkich pozdrawiałam, serio. Więc co, kochani, no my się kładziemy, zgasimy sobie światło, tak? Oliwka coś wybierze do oglądania i powiedz mi, chipsy zjesz na kolację?
I zjem chipsy. <laughs>
Powiedz mi, czy ty jesteś zadowolona dzisiaj z moich zabiegów? Jesteś czy nie?
Ale że ty mi robiłaś?
No? Tak czy nie? Czy nadawałabym się na kosmetyczkę? Czy przyszłabyś do mnie jeszcze raz?
No bym przyszła.
Przyszłabyś?
No.
No. A co było najfajniejsze?
Macie nogę.
Mycie nóg, dobra, to słuchajcie, tym myciem nóg zakończmy ten dzisiejszy już odcinek.
<laughs>
Mam nadzieję, że wam się podobało, że miło wam się oglądało. Jak macie jakieś pomysły jeszcze challenge'owe, paznokciowe, to ja tutaj Juleczkę namówię i ona się pewnie zgodzi. Więc yy, co? Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, a my bardzo dziękujemy za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Pa!